Siema ludzie, tutaj LittlePeng9 i to jest któryś tam z kolei odcinek Zagrajmy w Crash 2 Cortex Strikes Back. Nawet nie będę zgadywał, który to jest odcinek. Jak widzicie, tutaj już mam zebrany żółty klejnot, który jest nam potrzebny do przejścia ścieżki jednej w tym tutaj poziomie, w którym już byliśmy, ale który będziemy musieli przejść jeszcze raz. Więc wchodzimy do tego poziomu znowu. I tak, czekamy. Dobra. Przechodzenie tego poziomu jeszcze raz chyba nie ma zbyt dużego sensu, więc ja się z wami spotkam przed tą ścieżką z żółtym klejnotem, więc do usłyszenia. Dobra ludzie, jestem z powrotem, właśnie wziąłem checkpointa i bez przeciągania wskakujemy na platformę. Dobra. O, kurde. Dobra. Nie ma to jak fail na samym początku. Kurde. Dobra. Dobrze, że tu był checkpoint, dobrze, że znowu maska mamy. I tak. Tutaj musimy uważać, bo cały czas woda jest naelektryzowana, a ani przez chwilę nie możemy w niej się znaleźć. To znaczy, właściwie możemy, bo mamy maskę, ale teraz już nie mamy, więc trzeba uważać. Dobra, tutaj już mamy klejnot i tak naprawdę dalej na tej ścieżce nie ma już co do zbierania, więc tak naprawdę możemy tutaj już zginąć, kiedy pojawimy się przy checkpoincie. Teraz klejnot wciąż będziemy mieli, więc ja będę kontynuował, znowu zrobię cięcie i usłyszymy się, jak już przejdę ten cały poziom. Zobaczymy się w Warp Roomie. Dobra, jestem z powrotem i wychodzimy z poziomu. I czekamy, czekamy, czekamy. I kolejny poziom zaliczony na 100%. Crash musi sobie potańczyć, Crash musi się wytańczyć. My mamy złotą maskę i tutaj czeka nas kolejny poziom. Kolejny poziom, w którym będziemy jeździć na naszym ukochanym Polarze. Ta muzyka jest niesamowita.
Jak wyjdzie, tak wyjdzie. Klejnotu. Fuck. Dobra, klejnotu pewnie nie będzie. Chociaż, kto wie. Specjalnie się zabijać nie będę. Quick save'ów na wizji używać też nie będę. Fuck. Pływamy w połowie na lądzie, co jest dziwne. Ale dobra, nie mam pytań. Dobra. Może teraz? Dziękuję. Dobra. Hop. Dobra. Dobra. Łąpasy. Dobra. Pierwszy checkpoint. Pierwsza pominięta skrzynka. Takie parki ludzi, którzy podnoszą i opuszczają belkę. My musimy oczywiście na tą belkę uważać. Zobaczymy, ile po przejściu poziomu będzie mi brakowało skrzynek. Dobra. Mamy kryształ. Dobra. Kolejny checkpoint. Kurde. Dobra. Za późno skoczyłem. Dobra. Czyli jak z tego co widziałem chyba mi... Dobra, teraz jest 4 skrzynek. Brakuje. Chyba że jakieś przegapiłem. Ale najważniejsze, że mamy kryształ. I tutaj nas Polar w jakiś magiczny sposób wyrzucił daleko, nie wiadomo gdzie. Tak, 4 skrzynek nam brakuje, ale my nie udajemy się do wyjścia, tylko wchodzimy do kolejnego sekretnego poziomu. Kurde. Że tam trzeba poskakać na tych platformach do takiej dużej platformy. Jak będzie ją widać, to wam pokażę. I jak staniemy na tej platformie, to będziemy mogli, to się przeniesiemy do kolejnego, do ukrytego poziomu się.
I teraz widać właśnie tą platformę. Dobra. Zobaczymy, może teraz się uda. I się udało. Za drugim razem. Ciekawe, czy ten kryształ mam zdobyć w końcu. Tak. Na szczęście mamy. I tutaj jest portal do poziomu R Crash, w którym już byliśmy. To jest poziom 7. I tutaj nie warto ryzykować dla żyć. Naprawdę, wierzcie mi, nie warto. Kiedyś próbowałem, traciłem więcej niż zyskałem. Dobra. Kurde. Dobra. Nie mam maski. Zapomniałem kompletnie, że nie mam żadnej maski. Dobra. Kurde. Dobra. Może tym razem się uda, może kolejnym. Dobra. Ten kawałek mi raczej dobrze idzie. I tutaj zaczynają się schody. Kurde. Dobra. Ostatni raz potem robię cięcie i się zobaczymy po tym kawałku. W tym odcinku będę miał dużo do zabawy w Sony Vegas. Kurde. Dobra, czyli tak jak mówiłem. Cięcie. Jest, udało się, dobra, jestem tutaj. Mam do zebrania jeszcze tutaj. Dobra. I tutaj już pojawiamy się tutaj. Tu nic wcześniej nie ma do zebrania. Nie. Więc teraz chyba trzeba przejść cały poziom do końca. Więc znowu cięcie. Dobra, jestem z powrotem i mam kryształ. Nie kryształ, tylko klejnot. Ale wiadomo, o co chodzi. Dobra. Nie wiem, ile będzie miał filmik po cięciu. Po cięciach właściwie. Więc chyba jeszcze kolejny film ten. Co ja gadam. Ale musimy polecieć do góry. Jeszcze jeden poziom chyba zdążymy przejść.
Dobra, jak widać tutaj są wszystkie te kryształy, tylko tutaj tego klejnotu nie ma. Przechodzimy kolejny poziom. Bardzo wkurzający. Jeden z kolejnych bardzo wkurzających poziomów. Nigdy nie lubiłem tych poziomów. Tyle wam powiem. Dobra, tu nic się nie chowało. Chwilę. Tutaj są te znikające, są te półprzeźroczyste te. To nie wiem, czy tam warto ryzykować to lecenie? A dobra, zaryzykujmy. Jednak nie. Pewnie jakaś ukryta ścieżka tam jest, czy coś w tym rodzaju. Czyli mam nauczkę na przyszłość. Dobra. Tutaj mamy takich, których możemy tylko z ślizgu zrobić. Tutaj chyba coś jest. Nie. Dobra. Znowu fail. Ale wiem, że na tego typu poziomach dużo rzeczy może się ukrywać. Przed chwilą mówiłem, że ich tylko ze ślizgu i sam o tym zapomniałem. Dobra. O Jezu. Dobra. Kurde. Dobra. Tutaj trzeba uważać. Bardzo uważać. Dobra. Dobra. A tu była platforma śmierci, taki fail. Dobra. To ja może zrobię... To ja może w następnym odcinku wam pokażę, jak przechodzę ścieżkę śmierci. Tutaj zdobywamy kryształ. Tu nic nie pominęliśmy. Skakać tam nie będę. Dobra. Żadne nitra się nie pojawiły na szczęście. Dobra.
Tam był klejnot, który dostajemy za ścieżkę śmierci. Tak mi się wydaje, że za ścieżkę śmierci. Jak znam życie, pewnie klejnotu nie będzie i na próżno się staram, ale co tam? Musimy przejść bonus. Na nim może nadrobimy trochę zmarnowanych żyć. Hop, hop, hop. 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 Dobra. A to takie coś jest. Gonimy skrzynkę z wykrzyknikiem. Dobra. Dobra. Na bonusie przynajmniej nic nie pominęliśmy. I już chyba życia nadrobiliśmy. Ale szczerze mówiąc, nie wiem. Dobra. Dobra. Małpka. Dobra, na mapkę lepiej uważać.
Ale 3 dni.
Wiem. Dobra. Kurde. Tuż przed końcem fail. Kurde. Fail za failem. Nagrywam już. Kurde. Dobra. To był kompletny fail. Dobra. Jeszcze jeden fail. I jeszcze jeden. Tak na dokładkę. Kurde. Dobra, ja robię cięcie. Kolejne. Dobra, jestem tutaj z powrotem. Teraz musimy tylko ten kawałek przejść i uważać na małpkę. Dobra. I oczywiście klejnotu nie ma. No bo po co?
Dobra. Ja tutaj już będę kończył. Nagrywam prawie 25 minut. Już mi tu babcia wchodziła. Nie wiem, czy będzie to słychać po nagraniu. Mam oczywiście nadzieję, że nie, ale... Więc... Fail za failem i oczywiście mam dużo do zrobienia poza nagrywaniem. Więc do usłyszenia w następnym odcinku i będę kończył, zanim zabiję się w Warp Roomie w jakiś sposób. Cześć!